Jan Brzechwa, Entliczek, pentliczek, entliczek, pentliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pieczony koszyczek, w koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek. Powiada robaczek, i dziadek, i babka, i ojciec, i matka jadali się z jabłka, a ja już nie mogę, już dosyć, już basta, mam chęć na bysteczek i poszedł do miasta. Szedł tydzień, a jednak nie, nie miał zamiaru nie znaleźć się w mieście, poleciał do baru. Są w barach, wiadomo, zwyczaju utarte. Podchodzi do kelner, podaje mu kartę, a w karcie okropność, przyznacie to sami. Jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami. Duszone są jabłka, pieczone są jabłka, a z jabłek szalotka i kompot i babka. No widzisz, robaczku, i gdzie twój beztyczek? Entliczek, pentliczek, czerwony stoliczek.